Już widzę, ty kurwa. Kurwa, jak moja ekipa to ogląda, to mnie... O chuj! I cześć, siemaneczko, z tej strony ZÓLU. Witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, czemu tak długo mnie nie było? Znowu po... po... powiem, ale to w trakcie robienia materiału. Jak widzicie, dzisiaj troszeczkę nietypowy widok, z powodu tego, że no zazwyczaj nie mam kamery w łapie, a jak mam, to najwyżej gdzieś chodzę albo cokolwiek. I też starałem się niby trochę taktycznie, niby nie ubrać, z powodu tego, że dzisiaj nie będziemy mówić o gamingu, bo, znaczy gamingu, trudno to powiedzieć, bawienia się w gamera albo coś. Chciałbym stworzyć, spełnić jedno z kolejnych moich marzeń za dzieciaka. Założyłem kanał, zacząłem na niego nagrywać, nagrywam, fajnie mi się to tworzy, dlatego pomyślałem, żeby zrobić coś ala, może nie, nie studia, ale takiego małego miejsca dla mnie, że, że będę cały czas nagrywać i że będę fajnie się tym czuł. Yy, wpadłem na pewien pomysł, może go, może, że wydawać wam głupi, ale nie no, tak naprawdę to sam jestem ciekaw, czy to coś wypali. Także lecimy. Dobra, teraz już trochę inna perspektywa. No, yy, zazwyczaj nagrywałem na tym laptopie i z tego laptopa będziemy tworzyć takie mniej więcej stanowisko gamingowe na tym stoliku. <laughs> Zapomniałem tego posprzątać. Na tym stoliku wcześniej, jak ktoś tam wejdzie na mojego TikToka, będzie widział, że tu wcześniej były te noże, które tam przedstawiłem. Yy, oświecone przez te dwie lampy, które nadal działają, <clears throat> ale no, brakowało mi tutaj, no chciałem stworzyć po prostu takie miejsce małe dla siebie. Czy wyjdzie? Nie wiem. Jak już widzicie, mam tutaj mały telewizorek, który mi posłuży za drugi monitor, jakby, że tak powiem. Jakąś lampę, to na chwilę tu postawiłem, to będzie w zupełnie innym uży- użytku. A także tutaj yy, oczywiście światło L E D, bo to stanowisko będzie nietypowe, będzie się świeciło jak psu jajca. A więc tak, będziemy sobie, sobie zakładać te lampy. Tutaj jest takie miejsce. No, oczywiście muszę to też trochę posprzątać, bo się trochę syfu tu nazbierało. <clears throat> No, te lampy, te światło, lampy, kurwa, LEDy będziemy zakładać tu. Mam nadzieję, że tego nie spierdolę. Plus LEDy na za ten monitor sobie pomyślałem. I także resztę całego osprzętu, który zamówiłem. Kurwa, jak moja ekipa to ogląda, to mnie zajebie. Ale chuj, to jest moje. No, także eh, wiem, co z tym zrobić. E, czy to się uda, czy się, to się nie uda? Nie wiem, warto spróbować. Krótkimi słowami będziemy robić gamingowy stolik na kawę. Kurwa, za nisko dałem kamerę. Gamingowy stolik... Bruh. God damn it. Mówię, że zawsze musi wszystko spierdolić. Gamingowy stolik na kawę. Plan był taki jeszcze, żeby przy okazji pić piwo, ale y, piwo mi się skończyło. To by pomyślał. Ośmiodpak jednak nie starczył. Dobra.
Yy, przy okazji chciałem pogadać, a tu będę wszystko tworzył. Jakby z tyłu ten syf to nie zwracać uwagi, bo jestem w trakcie, <laughs> że tak powiem, przekładania różnych rzeczy. No, aktualnie chyba domofon mi dzwoni. Jebać. Dobra, zaraz wracam, tylko kurwa. No, jak już widzicie, stolik prawie gotowy. Jedna lampka świeci, druga lampka świeci. Monitor leży, rozpierdółka z tyłu, później to ogarnę. No i zaczynamy zabawę z resztą. Mogę to jakoś fajniej ułożyć. Kamerę, żebyście widzieli wszystko. Także może sobie kamerę postawię tu. Tak, tu jest cały syf stolika typu kubek i tak dalej, bo nie wiem, tak, tak chciałem szybko to nagrać, dawno nie nagrywałem, że już tam wszystko jebłem. Ale o dziwo. O. Czyżby już ustawiły, że tak powiem, i bym mógł na przykład je... O tak, teraz, że zaczyna... To, o ja pierdolę, co ja zrobiłem. No, fajne owczy. A to jak będę mówić? Okej. O, o kurwa. Ej! O, u, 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 u. Okej. Przepraszam, pierwszy raz widzę ledy nakurwione dźwiękiem, <laughs> także to jeszcze będę bawił z tym. Dobra, jak nasze będzie czerwone, trzy minuty się bawię z to, jakby zajebiście tak miało być. Dobra, yy, lecimy z inną perspektywą. Witam ponownie. Dzisiaj będzie strasznie dużo perspektyw. Janek, szykuj się. Ale tak, chciałem teraz takiej perspektywy. Skoro stół mamy już gotowy, teraz zająć się czymś innym. Typu materiałami tak zwanymi. Podkładka. Typu właśnie dlatego, że stoją czerwone ledy. Podkładka w stylu troszeczkę okultystycznym. Żeby nie było, że ja jestem szatanistą, czy nie, ja po prostu lubię takie y, piek y, piekielne rzeczy. Trudno powiedzieć, jak to wyjaśnić. No Hello Watch, powiedzmy Hazbin Hotel, kto oglądał, ten oglądał. No coś takiego, nie? Jakby nie czy szatana, czy coś. Nie wiem, no kurwa, wiecie, o co chodzi. Po prostu lubię to ozdoby, dla mnie to jest ozdoba, a nie jakiś kurwa. Czemu dużo podkładka? Spodobała mi się po prostu. Na podkładkę leci klawiatura. Klawiatura już została przeze mnie wczoraj odpakowana. Zostały wymienione parę przycisków, dokładnie to Enter, Escape i Spacja na motyw bardziej azjatycki. Czemu klawiatura, skoro mam laptopa? A przy okazji coś takiego było to od razu. Znaczy spoko. Teoretycznie w moim planie jest taki, że y, laptop z chłodzeniem laptopa leci na tą stronę stolika. Tu będzie ekran, a ja tu będę Się dalej bawił, a może już tym wszystkim. Jak już mówiłem, to jest mój taki oficjalny mój projekt, także pewnie będzie zmieniany. Jak na razie to jest mały stoliczek, dopiero później będę myślał nad jakąś większą częścią. O tak, to piękne kurwienie. Tym bardziej, że mam nowy mikrofon, który zaraz też wam pokażę. Także jak na razie to idzie na bok, zamam, żeby wszystko przedstawić. Do tego leci my myszka. Też bardziej w systemie bezprzewodowo. Kurwa, ona jest w ogóle taka kurwista, że tak powiem, wielka ona jest. Jest w trybie bezprzewodowym. Oczywiście dodatkowo ma przewód, ale to jakby poszło mi bateria w niej padła. Czy coś się stało? Czy kurwa chuj wie. Teoretycznie, <laughs> praktycznie później zobaczę. No, zaraz będziecie pisać, że klawiatura za tania, myszka do dupy, coś tam, monitor to jakiś telewizor. Ogólnie chciałem spełnić to marzenie. Nie chciałem na niego wydawać kurwa w chuj dużo kasy. Tym bardziej, że jakby ja nie jestem pro gamerem czy coś, to po prostu mi się fajnie siedzieć, jak nie napierdalam jakieś głupoty. Albo nagrywam Minecrafta, przy okazji Minecraft też leci. Yy, też go nie było z powodu tego, że po prostu rozkurwiłem myszkę. <laughs> Przy okazji to nie była moja myszka, tylko myszka bra brata, bo też musiałem zamówić, <laughs> dlatego trochę taniej. Dodatkowo leci chłodzenie. Kurwa, jak moja ekipa to zobaczy, to mnie zajebie. Już widzę ty kurwa, jak się z wami spotykam i macie takie... Po chuj, bo mogę. <laughs> To jest mój sprzęt. No, oczywiście instrukcja, po chuj mi instrukcja. Wyciągnijmy sobie to. Instrukcja się jednak przyda. To panie, to panowie, instrukcja się jednak przyda. No, także no. Ten. O kurwa. O kurwa. To jest duże. To jest duże. To teoretycznie, teoretycznie to jeszcze miało wchodzić telefon. Jezu, ja mam kurwa u was przejebane, chłopaki. Już kurwa widzę. O, to jest w ogóle gąbka na ten, na takie magnesy. Fajne, fajne to. Uuu, uuu. Taka kurwa technologia wam powiem tutaj. Ten chłodzenie, ten takie, zobacz. Co prawda to jest w chuj większe niż mi się wydawało, <laughs> ale chuj z tym jakby. U S B, U S B dwa, proszę cię, co to za różnica? Jeden chuj jak dla mnie. Teoretycznie, teoretycznie wiem co robić, praktycznie nie ufam samemu sobie. Także spróbujemy otworzyć laptopa. Yy, widzę, że mi przerwało nagrywanie. Ogólnie laptop pasuje tutaj na to chłodzenie. Później będziemy to wszystko sobie podłączać i tak dalej, żeby się świeciło. Dobra, to co mi się już wyjebało.
Mało. Tyłu mikrofon, ale to mi się wyjebała tylko podstawa, ponieważ proszę państwa, doszło tutaj to To ostatni raz to powiedziałem na moim kanale. Dobra, ogólnie musiałem to powiedzieć. <laughs> Założę, że po prostu spadłem. Mamy tutaj stojak, kabel, więcej kabli, gąbkę, to mi przyszło już powyginana, siateczkę taką ten, tękiesową na mikrofon, mamy imadło, yy, mamy coś, mamy słuchawki, mamy ten tekesik do mikrofonu i mamy sam mikrofon. Ło kurwa, instrukcja tradycyjna, na wierzchu żeby zostawię. Dobra, sam mikrofon jest kurwa złoty. <laughs> Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Kurwa, ja się nie spodziewałem, to to było. Mam nadzieję, że mniej więcej to będzie dobry mikrofon. I zanim to, że... <clears throat> O kurwa, o ja pierdolę, o jest. Dobra, to już widzę, że będzie, będzie się pierdolenie. Ten mikrofon jest po to, żeby ustawiać głośność. Znaczy kurwa, mikrofon głośność faktorii, nie, ale... To jest mikrofon na pewno. No i macie kurwa, no i masz po klocek. Damn. A, sama konsola tak wygląda. Taki troszeczkę, mam nadzieję, że dźwięk może będzie nie idealny, bo to nie jest mikrofon, są jakieś grube tysiące, ale chodzi o to, że ja wcześniej albo miałem mikrofon w laptopie, albo mikrofon ten przypinany mały. Ten mały przypinany zaczął mi, yy, ludzie mi zaczęli mówić, że on zaczął przelewać i tak dalej. Nie wiem, o chuj chodzi. Prawdopodobnie pewnie coś tam z kablem znowu. To jest mikrofon na takim ramieniu, który teoretycznie niezbyt wiem, jak zamontować na tym stole, żeby go nie rozkurwić do końca. Chociaż w sumie czy ja nie wiem. Jeszcze lepsze coś takiego z powodu tego, że niestety pracowałem na jako stolarz i wiem troszeczkę, jak takie stoły kurwa, jak takie stoły niestety działają. Ale to jest mój, wiadomo, to jest mój, <laughs> ale nie chcę go rozkurwić. Dlatego będzie zabezpieczony tymi dwoma nakładkami. I teraz w sumie spróbujemy to wszystko zmontować. Yy, mikrofon pewnie przyjdzie na tą stronę. Spróbuję to wszystko zmontować, żeby to miało mniej więcej ręce i nogi. Kurwa! W drugą stronę znowu. Ja pi- No, yy, z ciekawszych rzeczy, wiecie, kiedyś tam wam pierdoliłem na tego, że że podjąłem naukę jako ten technik sterylizacji medycznej, nie wiem, czy mnie nie wyjebali już. <laughs> Znaczy wyjebali, muszę podejść granat. Najwyżej się zapiszę jeszcze raz. No wiadomo, wtedy lepsze zarobki mam, oficjalnie. To dać tak na samą kuźwa krawędź. Trzeba myśleć troszeczkę.
I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. Let's go. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn.
O, znowu mi przerwało nagrywanie. Nie wiem, na kimś stanąłem. Nie chce mi się, nie wiem, czemu mi się telefon usypia i przerwa mi nagrywanie. Muszę wyjebać te, teoretycznie, pan Chińczyk nie wie, jak działa jedna śrubka, bo na ten sam mikrofon, ten trzon mi wypycha tą śrubkę, także...
Teraz mi w ogóle ta sztuka gdzieś wyjebała. Dobra, spróbuję bez tej sztuki, bo kuźwa, może to jest wada techniczna, a nie moja, moja głupota. Teoretycznie. Dobra, co chciałem? To chciałem. I teraz pora na sam mikrofon. Tak też może być, że jestem upośledzony i nie wiem, jak włożyć mikrofon. Wam powiem, że ten mikrofon to nie jest takie hop siup, bo kurwa niezbyt wiem, co tu się aktualnie dzieje. Może trzeba użyć siły. Dokładnie. O! Mamy to, panie i panowie. Teraz to kurwa, kabelek tu, kabelek tu. Tak nasze wygląda to następująco. Kuźwa mać, czy mi się chciało to wszystko kurwa obraca, tu mi się coś przekręca, po chuj mi to wszystko było. Dobra, teoretycznie to powinno być tu, także to sobie zrobimy tu. Kurwa, teraz patrzę, żeby mi nie wyjebało. To też wkurwia, kurwa, ja się tu staram, kurwa, cokolwiek gadać do was. I bardziej, o, telefon, kurwa, wyłączony. O, się już zagotowałem. Chciało mi się, kurwa, zabawy, ale ja się wkurwiam, kurwa. No coś tu, kurwa, robię nie tak, ale tak. Powinno być tu.
I'ma make it burn, I'ma I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma I'ma make it burn.
No, przecież nagrywanie mi wywaliło, wybaczcie, mam małe problemy. O, włączyłem, nawet nie wiem kiedy, dobra, chuj. Teraz widzicie mój tył. Lecimy dalej z tą całą, z całym projektem. A, pierwsze co, lampka. No, faktycznie poszło za mało świeci tutaj rzeczy. Kurwa, muszę się trochę odwracać, bo ja nie, nie chcę mi się znowu bawić z tym, kurwa. Ja teraz mówię jak taki powiem, żeby mi się nie wyłączył. Jestem zmęczony trochę, dlatego tak mi odpierdala. Jak to będzie wyglądać? Tu będzie główny laptop, tu będzie dodatkowy monitor, który właśnie sobie położymy. Jak nie wykurwię wszystkiego, to będzie cud. Ciebie, kolego, zapraszamy tutaj. Wtedy ten kabel powinien pójść. Teraz będą lepsze widoki. <clears throat> Jest. Klawiaturka. Teraz pytanie za sto punktów, czy jak ją podłączę do monitora, to też będzie działać? Nie wiem, ale się dowiem. Jeszcze mój kolega, który jest informatykiem, patrzy, co ja tu odpierdalam. No debil, debil, proszę kurwa debil. I wiesz co? Masz rację. Teraz sobie kurwie. Ja mam pojęcia, co, co ja tu tworzę. O, ma takie wejście. Ma, jedno. Dobra.
Boję się, że to włączy. A nie wiem, że bardziej jak coś włączy. Chwila dlatego, żeby to ogarnąć. Dobra, zobaczymy. O, poszło. O, poszło.
I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. Let's go. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn.
Dobra, znowu wyjebało. To będzie tysiąc pięćset nagrań, które muszę przesłać na dysk. Zajebiście. To, powłączałem wszystko, wszystko się świeci. Jak przyjechać, co nic nie odpala, bo jest aktualizacja osiem procent, zajebiście. Także spróbujemy teraz przypiąć. Jak mi korków nie wykurwi, to będzie super. Klawiaturę komputera. Błagam, nie wykurw. Błagam cię, nie wykurw. Nie mam pojęcia. O! Mój Boże! Świeci! Klawiatura też świeci. Także ja pierdolę, już się wszystko świeci jak psu jajca. <coughs> Dobra, yy, zresztą jak to się aktualizuje i tak dalej. <coughs> Ogólnie teraz bogato wygląda mój, moje stanowisko. Teraz yy, będzie to wyglądało tak, że ja wcześniej podłączałem komputer do tamtego wyższego telewizora. Mogę teraz pokazać. Dokładnie tego. I tam miałem podgląd na nagrywanie. Podgląd sobie teraz rzucę tutaj. Tu będę grać. O, właśnie się odpala. Tu mam lepszą jakość, dlatego tu gram. A tu będę miał podgląd na monitor, nagranie i tak dalej. Nie wiem, czy to chłodzenie tak zostanie, czy ta klawiatura tak zostanie, nie wiem. Zobaczymy wszystko w praniu, to się wszystko okaże w praniu. Jak na razie. <clears throat> Czy myszka ma tryb Bluetooth? Teoretycznie ma, dlatego spróbujmy teoretycznie się podłączyć na Bluetooth i zobaczymy, czy ona też działa, czy ona będzie działać. Urządzenie podłączono. Jezu, ja tak się odwracam, bo się nie...
I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. Let's go. I'm
Ja pierdolę, jak mnie to wkurwia. Dobra, tradycyjnie podłączyć ją przez kabelek, a coś mi chyba nie, nie, nie idzie. A, gdzie był ten kabelek od myszki? To jest bardzo dobre pytanie. No na pewno nie to, nie to, ale raczej nie o to chodzi. Dobrze, że teraz wszystko ma taką samą końcówkę. To była końcówka C. Yy, to ogólnie wszystko, no, także praktycznie kurwa nie ma miejsca. A za to chłodzenie miało. Jakbym podłożył to chłodzenie, to ma to sens jakiś? Nie, nie ma. Yy, o, o, mamy co. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. O, to. Teraz pytanie, czy ja mam jakoś myszkę uruchomić, czy... O, to nie wygląda, że... Ciekawe, czemu się myszka nie łączy? Dobra, teraz mi to zajmie. <clears throat> Ale mi się wydaje, że studio jak należy, nie? Całkiem dobrze, żeby to poprawiał i tak dalej. Ale jak na razie wygląda to całkiem spoko. No.
Dobra, mam za mało miejsca, to tylko szybko pokazuję. Tak wygląda teraz moje miejsce nagrywania. Jeszcze sobie podłączam, poganiam. Mi się podobało. Taki odcinek troszeczkę inny z budowania. Gamingowy mój fotelik rozkurwiony już. No, także dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście. Ja byłem ZÓLU i widzimy się następnym razem, pewnie już na Minecrafcie. Także cześć, na razie, pa pa. Ah.
I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. Let's go. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it.